Dzień dobry. Tutaj dzisiaj mam takiego oto Forda Fusion. Amerykańską wersję naszego Forda Mondeo. Takiego ładnego poliftowego. I teraz już lampy były po przeróbce, już je przekodowałem, ale jak to amerykańskie auto, tak jak widzicie, nie ma świateł przeciwmgielnych. I teraz pokażę Wam, jak je założyć, a zrobimy je na tej lampie, e, lampie do cofania, czyli wstecznej. Są dwie, z jednej można się, e, można zrezygnować. A dlaczego tak? Bo lampy są przerabiane, nie są to oryginalne lampy i e, będę to robił pierwszym sposobem, bo jest drugi sposób. E, wpinacie się tam w B C M A, zmieniacie włącznik na taki z Mondeo, najlepiej e, z LEDowymi światłami, bo nie ma regulacji e, świateł góra-dół. Zresztą to jest dziwne, że amerykańskie auta w ogóle nie mają regulacji góra-dół świateł. I macie wtedy tu przedzielone na pół. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w Mondeo. Macie przednie, tylnie przeciwmgielne. Tutaj by trzeba było zmienić włącznik, ewentualnie tak zakodować, że jak się wciśnie dwa razy, to się świecą, świecą e, światła przeciwmgielne z tyłu. Ale e, nie mam takich lamp, tak więc e, po prostu nie mam tyle pinów w lampach, żeby to obsłużyło. Tak więc robimy tym najprostszym sposobem. Tu będzie włącznik do przeciwmgielnych w środku. E, znowu puszczamy kabelek, tak jak to robiłem w Fordzie Escape. Ale tym razem udało mi się zdobyć taki fajny włączniczek czarny. Ta nakrętka znika, jej nie będzie. I będzie według mnie to super wyglądało. W... Tak wywiercimy dziurkę i to wsadzimy, będzie to idealnie wyglądało według mnie. No to co, zaczynamy. A tak wygląda oryginalny włącznik świateł z Mondeo. Żeby nie było, to jest Mondeo Full L E D. Tak wygląda tylnie, przednie. Możecie też na taki zmienić, jest to bardziej kosztowne, trzeba tam wchodzić wtedy w B C M A. Jest więcej rzeczy i warunek taki, że lampa też musi mieć dodatkowo pin pod światła przeciwmgielne. Tę tu spinki musimy zdjąć całą tą wykładzinę, żeby się dostać tutaj do tej lampy. Czyli musimy odkręcić całą wykła-, odpiąć całą wykładzinę na spinki, e, z pokrywy bagażnika. Bez takich łyżeczek, jak już Wam kiedyś mówiłem, ani rusz.
Śmieszne są te amerykańskie autka, nie? Że nie zapominajcie o tych zagłębionych tutaj też je trzeba odpiąć. Tu i tu. Wpinane. Tu, tak jak widzicie, nawet fabryka kiedyś to przecięła, żeby ściągnąć, ale jeszcze trzyma nam to, żeby to ściągnąć, potrzebne są wam dwie takie łyżeczki. Jedną wkładacie z tej strony, drugą wkładacie z tej strony i dwoma rękami odciągacie, bo one się trzymają. Tu jest takie, tu jest tak założone za ten metal i tutaj też. I musicie po prostu to odgiąć i ściągnąć. Z łyżeczek ani rusz. Mamy ściągnięte to. I teraz możemy odczepiać całą wykładzinę. W ruchu na dół ona cała schodzi. Pamiętajcie, żeby tu ładnie nie wyrwać tego, tylko przez tą dziurkę tutaj wydostać. O. I mamy zdjętą wykładzinę. Dostajemy się do tej lampy, w której będziemy montowali przeciwmgielną. Powiem szczerze, że odpiąłem. Tu wyciągnąłem tą żarówkę, którą będą, którą będę zmieniał na czerwoną. Zobaczymy, czy ta masa jest tutaj na stałe. Jeżeli jest, to super. Po prostu ten kabelek trzeba będzie uciąć i pociągnąć tam do nas, do przedniego włącznika nowy, ale pokażę wam niedoróbkę. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie. Jeszcze nic nie widziało i już by było zwarcie. Ten kabel się tutaj powoli w tym miejscu przecina. Założę tutaj yy, kawałek peszla i zaizoluję, żeby... Zobaczcie. Auto ma osiem tysięcy przebiegu. Taka niedróbka. Odcinam ten niebieski kabelek, zasilanie do tego, zasilanie do tej żarówki. Yy, tu zakładam czerwoną zamiast tej i z tym kabelkiem będę musiał rozizolować całą tą, ten peszel, co tu idzie, nie wiem, czy widzicie, cały ten peszel, może z tej strony będzie lepsze światło, cały ten peszel i tam muszę rozebrać wszystko i dostać się do, z tym kablem, jechać do samego tu pod tymi, do samego włącznika. Po prostu to wszystko trzeba będzie delikatnie wpiąć się. Tam idą wiązki, pod, pod tych wiosek podopinać się, iść do samego włącznika świateł. Dobra, zaczynamy taką grubszą robotę. Do tego przewodu, żeby nie zapomnieć, słuchajcie, ja wiem, że to może źle wyglądać, nie miałem peszla w domu, ale miałem tak kawałek takiej gumowej rurki, czy gumowej plastikowej. Przeciąłem ją wzdłuż, założę, zaizoluję i po prostu będzie to niezłym, niezłą osłoną na, będzie to bardzo dobrą osłoną na ten przewód. Bo to prędzej czy później grozi, nie widać, to prędzej czy później będzie groziło zwarciem, ewentualnie nawet zapaleniem się przewodów w klapie.
To wygląda, teraz wiem, że tu się nie przetrze w tym miejscu. Eee, jak macie Forda Fusiona albo Mondeo w kombi, zerknijcie sobie na to, czy czasem w tym miejscu Wam się nie zaczyna przecierać wiązka. Przepraszam, sprostowanie, nie w kombi, tylko w sedanie. Mondeo w sedanie. Plan mamy wejść w ten peszel. Tutaj musimy rozebrać e, cały ten boczek, ściągnąć. E, czyli tutaj, tak jak widzicie, spinka. Wszędzie musicie mieć te. E, tu kabel kupcie jak najgiętszy, bo podejrzewam, że jak to wchodzi tu dotąd, to ten kabel tam będzie bardzo pracował. Zresztą odepnę Wam tutaj w tym miejscu to wszystko i zobaczymy, jak to wygląda naprawdę. Jak mówiłem, bez takich łyżeczek ani rusz. Tu tak jak jest nacięte elegancko, tu musicie odkręcić w tym miejscu dwie takie nakrętki, tu jedną, na drugą. E, otworzę kufer, zobaczę, czy tam gdzieś, e, znaczy otworzę siedzenia, zobaczę, czy gdzieś tam nie ma innych spinek i będę starał się wyciągać ten cały boczek, tą tapicerkę drzwi z bocznej strony. Tu żadnych spinek na razie nie widzę, nie widzę, widzę, wyjdzie w praniu. Zaczynam go odpinać. Słuchajcie, boczek zdemontowany. E, zobaczcie, jak to wygląda, jak się kabel w tym miejscu przegina. Zamykam klapę i ten. Jakbyście mieli kiedyś problemy z, ze światłami w tylnej klapie, no to tu jest przyczyna. Myślałem, że to trochę inaczej Ford rozwiązał, no ale trudno. Ford to jest tylko Ford, jak to mówią wszyscy, co mają Fordy. Yy, no, po prostu odpinam te spinki, rozjeżdżam tego peszla z, kabl-, z kablem plusowym, który będzie szedł do tej żarówki. I po tej wiązce później tam zjeżdżam, jadę dalej do samochodu, do całego B C M A, znaczy do włącznika tego, do włącznika świateł. Żeby dobrać odpowiednie łyżeczki, żeby tych kabelków nie po, znaczy tych spinek nie pourywać, żeby później je ładnie przypiąć, żeby były w tych samych oryginalnych miejscach. Ok. Całą wiązkę odpiąłem, tak jak widzicie. Jeszcze mi została jedna spinka w tym miejscu i odepnę sobie, tu wypnę sobie tą wiązkę, wydostanę na wierzch i będę miał jak wpleść w nią plusowy, plusowe zasilanie do tej żarówki. Cała wiązka wyciągnięta. O, jakieś takie, zobaczcie, niedoróbki Forda. Wątpię, żeby ktoś to ruszał. Ale macie całą wiązkę wyciągniętą i teraz w tą wiązkę będę wplatywał ten kabel. To jest to newralgiczne miejsce. Ono tam coś jest pod nim.
Będę się starał wejść w ten peszel, żeby to było jak w, orgi... w oryginale. Ok. Stwierdziłem, co będę to wszystko rozizolowywał, jak jest fabryczne. Drutem od migomatu zrobiłem sobie tutaj takie oczko i przedostałem się całym drutem przez to. Tu na tym zgięciu tylko rozizolowałem, żeby wyprostować przewód, żeby przeszedł yy, drut. Teraz robię ładne oczko, przymocuję przewód i przeciągam sobie przewód przez włącznik.
Strony, oczko już masz.
Tak. Zrobiłem sobie takie oczko, zaizoluję, żeby mi się nie rozplątało i wciągam z powrotem w tą wiązkę do góry. Ok. Kabla mam wyciągniętego za trzydzieści centymetrów, może czterdzieści, żeby sobie tutaj ładnie później do tej żaróweczki puścić. Tutaj tym drutem to było cudownie, przeszedł przez, bez rozizolowania oryginalnej wiązki. Tu wróciłem to kolanko tak jak było fabrycznie, tu też ładnie yy, przeszło. Tu wyszedłem i co? Jadę do samochodu. To wszystko tam do tej wiązki się przypinam i będę je wjeżdżał z tym kablem do samochodu. Z kablem wyjechałem. Teraz się będę z nim przypinał do tej fabrycznej wiązki. Jechał do włącznika świateł. Co do tego, co mówiłem wcześniej, do tego kolanka. No widać, że Ford robi sedany dłuższy czas. Zwracam mu honor. To jest dobrze przemyślane. Przez to kolanko tam jest bardzo zniwelowany ruch kabli. One się tak szybko nie przetrą, jakby się wydawało. Okej, jedziemy dalej. Tu na niczym się nie trzyma, jego się po prostu wyciąga tu spod tych plastików. I tak jak widzicie, tu macie dostęp do oryginalnej wiązki. Teraz trzeba się w nią ładnie wpiąć. Już wyjechałem tu, przypiąłem się do wiązki, tu jestem. Już wyszedłem tutaj, teraz będę wjeżdżał pod włącznik świateł. Tu już ładnie jest kabel wyciągnięty. W międzyczasie, żeby nie mieć, nie obrusnąć tutaj w plastiki, zaczynam to wszystko składać, przypinać, bo już kabel jest puszczony. Ok, tu już ładnie pospinane. Tu pamiętajcie, żeby to estetycznie wyglądało, wszystko powkładajcie pod uszczelki tak jak było. Nie zapominajcie, gdzie podpinaliście spinki, wszystko trzeba ładnie poprzypinać. Tu mam gotowe. Spinam tam, jadę pod włącznik. Tu e, jeszcze do tego wrócę. Jak na razie widzę, że zaczyna się na deszcz. Ok. Ok. Teraz ściągamy ten plastik. Będziemy się dostawać do włącznika i wyciągać ten kabel tutaj. Później do P C M a na takich specjalnych złodziejkach wyciągniemy sobie plus na stałe i złapiemy gdzieś tutaj e, masę. Czyli co? Najpierw odpinamy ten plastik i wydostajemy włącznik. Plastik odpięty. Tu to odpina się identycznie jak w Mondeo. Jakby nie było, to są bliźniaki. E, I tu będą chyba dwie śrubki, żeby to wydostać w całości, ale zaraz zobaczymy, już nie pamiętam jak to było w Mondeo. Wyciągacie nawiew.
Trochę było z nim walki, trzeba go dobrze złapać i chwycić. Tu odkręcacie dwie śrubki na kluczem numer siedem i całe to chwytacie i powinno Wam wyjść. Proszę bardzo. I macie cały włącznik na wierzchu. Teraz tu macie jedną, drugą trzeba ścisnąć i go możecie wypchnąć do przodu. Ok. Włącznik świateł wydostany. Teraz go trzeba ładnie roz, rozebrać. Widzicie, on jest ze spinki. W kłudze to było na śrubki ładnie skręcone. No nic, tu trzeba bardzo delikatnie to odpinać, żeby nic nie wyłamać, żeby później nic się nie rozleciało. Ok, zobaczymy, jak on wygląda w środku, którędy się da wypuścić kabelki z tego miejsca. Rozwiercone wiertłem czternastką, to się tym nie przejmujcie, to przykryje guzik, ale jeszcze muszę szesnastką to ładnie rozwiercić już ręcznie. Tam była taki światłowód, który przenosił tutaj na ten włącznik, na tą ikonkę świateł. Też go musiałem rozwiercić. No jest roboty co niemiara. Tu przez tą płytkę nie ma żadnej dziurki. Będę musiał kombinować jak z tymi kabelkami. Albo wyjść tu gdzieś z boku, albo tu z plusem, tu z minusem, tu z masą. Coś będę musiał, coś będę myślał, ale na pewno to będzie estetycznie wyglądało. Kabelki wlutowane do włącznika. Wygląda to tak. No, do góry nogami, ale nie będę przestawiał. Teraz muszę to ładniej, umiejętnie poskładać. Tutaj się wpuściłem, przewierciłem elegancko, żeby przez płytkę czasem nie przechodzić, przez te gotowe otworki. I wyjeżdżam z tym na zewnątrz i będę montował w aucie, tam wyciągał plus z B C M A po złodziejkach. Później zaraz Wam pokażę, jakie złodziejki są potrzebne. Prasowana masa, po prostu przykręcę sobie ją tutaj, w tym miejscu, a dałem brązowy, bo nie miałem e, czarnego, cienkiego, bo tam musiał przez ten przełącznik przejść, włącznik. No i masę sobie przykręcę tutaj, tu mam e, wyjście do zasilania do tego drugiego kabla, a tu mam, muszę się podjechać z tym kablem do B C M A. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób. Przykręcam sobie masę, tak zwany minus, jakby ktoś pytał. To jest masa przykręcona, teraz zacznę tak, e, to będę musiał połączyć z tym. Też zrobię to ładnie na spinkę, w razie czego, żeby ktoś wyciągał sobie, wypnie. A tam z-, pokażę Wam złodziejki do B C M A. Tu mam taką złodziejkę, żeby po prostu wypiąć bezpiecznik, znaleźć sobie plus po stacyjce. Tu wkładam oryginalny bezpiecznik, w drugie miejsce wkładam bezpiecznik, w którym będę bezpiecznikował tylnią lampę przeciwmgielną. Pamiętajcie, abyście kupowali, to jest na Micro dwa, takie dosyć Kia Ford na razie ma takie bezpieczniki, Micro dwa. Mniejsze niż Mini, No inna technologia. No i teraz tu mam złączkę, połączę sobie to, żeby komuś przyszło kiedyś zdemontować ten włącznik. To sobie po prostu rozepnie na takiej kostce dwa przewody, a tu odkręci ma, ma, masę i może sobie cały włącznik z powrotem zdemontować. I teraz tak, tu doizolować, puszczę w tą wiązkę, w tą wiązkę i tu wyjdę w tego plusa, po prostu wjadę tym, się połączę, tego przetnę i, i się tu połączę między tymi przewodami, wpinam i mamy światła przeciwmgielne z tyłu w Fusionie. Słuchajcie, puszczone, poizolowane, wsadzona już czerwona żarówka. Nie wiem, czy widać, za chwilę Wam pokażę efekt końcowy, jak to wszystko już poskładam. Testing przeróbki. Odpalamy auto. Włączamy światła. Włączamy przeciwmgielne. Tu się ładnie podświetla na czerwono. I teraz mamy przeciwmgielną, czerwoną. Super. Jeżeli się podobało, dziękuję za oglądanie. Łapka w górę. Dajcie suba, żeby nie zapomnieć o następnych ciekawych filmach. Cześć Wam!